Na pewno wynik cieszy, bo pięćdziesiąt czterdzieści to, to bym w ciemność przed zawodami, ale jeżeli chodzi o, o wynik, jaki mogliśmy osiągnąć, na jakich pozycjach jechaliśmy, no to uważam, że mogliśmy tak pięćdziesiąt dwa trzydzieści osiem spokojnie mogliśmy to wygrać.
Oczywiście się czuję bardzo dobrze. Chcę zdobyć więcej punktów. Myślałem, że zdobędę więcej punktów. Było, było bardzo dobrze przygotowany cały tydzień. Na tyle dużo zrobiłem treningów, nie tylko nie żużlowych, ale oprócz żużla. I miało być zupełnie inaczej. Chciałem gdzieś zrobić dwanaście czternaście punktów w pięciu biegach, ale żużel jest taki, że pogoda robi swoje, bo na treningach był inny tor, wcześniej nie było tak zimno, a, a dzisiaj jest naprawdę bardzo zimno, także mam nadzieję, że coraz będzie lepiej i będę jeszcze lepiej.
Jak się lidera zespołu pokonuje, no to, to jest na pewno bardzo dobrze, ale uważam, że, że cała drużyna pojechała. No zawsze nam trochę, trochę brakuje, bo ja mówię, że Pawlickiego stać naprawdę na więcej. Także uważam, że możemy jeszcze być silniejsi, jeżeli będziemy jeździć do końca w pełnym składzie. No, można powiedzieć, że tylko jeden mecz odjechaliśmy w pełnym składzie w Zielonej Górze, a tak zawsze to albo nie mamy Łaguta, albo nie mamy do końca Buczkowskiego i zawsze coś nam tam brakuje.
Barko czułem tylko po, po, pierwsze, po czterech biegach, bo na piąty bieg już coś mnie tak boli i, i tak nie do końca sobie czuję komfortowo na piętnastym biegu, a chociaż w piętnastym biegu okej pojechał, także <laughs> wszystko robiłem, żeby nie trzecim dojechać tylko. Także mam nadzieję, że coraz więcej będę teraz się pracować z tym barkiem i już dojdę do stu procent formy.
Czy ogólnie się czuję nie najgorzej. Wiadomo, że mamy kilka jakby meczy bardzo ważnych, wyścigów jeszcze jest sporo w tym sezonie, więc postanowiłem odpuścić, żeby nie przeciążać tej nogi i zobaczyć, co z nią jest jakby, co z nią jest grane, więc oby było wszystko w porządku.
Motory fruwały, Krzysiu lat, leciał w powietrzu, także zawsze jest tam coś w głowie zostaje, ale, ale całe szczęście, że Krzysiu chyba nic nie ma, jest tylko poobijany i pojechał na prześwietlenie karetką zaraz po piętnastym biegu, także zaraz jedziemy do niego i będziemy, będziemy rozmawiać.
Nie ma w Ekstraligi słabej drużyny. Przyjdzie lepszy dzień u Torunia i pojadł bardzo dobry mecz. Także nikt nie myśli o tym, że Toruń coś wiedzie nie tak, jak oni by chcieli, ale to jest żużel, nie wiadomo co będzie. Także przygotujemy się tak samo jak do te, tego dzisiejszego meczu. Ja muszę jeszcze więcej popracować, żeby jak najlepiej pojechać i zdobyć więcej punktów niż dziś.
Derby to są derby, ale uważam, że trzeba podejść jak do każdego meczu. Mamy dwa razy trening, czwartek, piątek, także zawodnicy wszyscy wiedzą, że mają przyjechać na trening, także zapraszam wszystkich na derby, zawsze, zawsze w Toruniu były świetne mecze, nawet jak ja jeździłem.